Dzień dobry.
Dzień dobry.
Robimy recenzję tej nowej pizzy, co zjedliśmy.
No właśnie. Zacznijmy od tyłu może.
To jest tak, to jest ostra pizza.
Tylko to jest taka specjalna do Xboxa.
Baraniną.
Właśnie, ale spójrzcie tutaj. Dobra jakość. Nie ma ten biedy. O, kot nie przegryzie.
Zależy, jakiego macie kota, ale zwykły nie.
Ale taki zwykły. Takiego jak ja mam i Paweł to nie.
Ewentualnie jakaś puma albo ryś, ale kot zwykły to raczej nie.
Albo Andrzej.
Wchodzi lekko. Ale niezbyt, tak akurat.
Tak ideolo.
Wychodzi troszkę ciaśniej.
W sam raz.
Wsady są lekkie, wysady mniej, ale też lekko.
To już działa?
Działa.
To pokażę, jak ona działa.
O! No nieźle.
Wow, sztos!
Działa.
I mogę sobie zmieniać i w ogóle mniej, dużo. I kolorek.
Zmienia kolory. Nie, to przesądza wszystkim.
Kameleon.
Kodu kreskowego niby nie ma, ale kolory zmienia.
A kodu nie ma,
Nie będziemy sprawdzać, czy jak spadnie, to zmienia kolory.
<laughs> Czy ucieka?
ale patrzcie, jaki jeszcze był
Zmienia kolory bez spadania, to po co spadać ze spadaniem?
taki dodatkowy gift jeszcze do tej pizzy.
A jakby uciekła, to by było szkoda.
I jest mega, najlepszy w sumie.
Można dzięki temu można sobie złapać, jak ktoś ma wędkę, nie? Po prostu.
I jedzie na ryby?
Tak, na przykład nie ma wędki teleskopowej, tylko wędkę składaną, to się po prostu
My czasami jeździmy na ryby.
O, idealnie, nie no to.
kawałek takiego, pyk i tutaj załóżmy to jest jeden kawałek wędki, to drugi i tu się
Patrz.
Co jest?
Taka mała pizza, a tyle funkcji. <laughs> Dajcie niżej, bo patrzcie, jak ja już muszę wysoko, weź sobie niżej trochę zejdź.
bierze i już wędka nigdy w życiu nie ucieknie.
Tu się rozstawia wędkę. Tu.
Jest i wędka.
I palce złożyłeś tak jakby...
O.
Nie wiem, co ty chciałeś zrobić.
No bo to do wędki.
Jeszcze taką funkcję ma ta pizza?
Dobrze chciał zrobić.
Myślałem, że to do czegoś
To
No nieźle, ale nie
innego.
już jest.
no, najlepsza funkcja to zmiana kolorów, no.
Ale w ogóle coś chciałem powiedzieć, tylko zapomniałem. Że dobra... A, że będziemy brać teraz na ryby, bo mamy nowe hobby i jeździmy na ryby i teraz będziemy to brać ze sobą.
O, na przykład.
A co to w ogóle jest?
O, tu jest wędka.
To jest klawiatura czy pizza wreszcie?
To chyba ma, to jest wiele ma nazw, bo to jest wielofunkcyjne urządzenie w sumie rzecz.
No to do ryb się przydaje, zjeść można i w kantera popykać.
No nie można tego określić po prostu jedną nazwą.
Tak, i pofapać jeszcze.
Tutaj to do wędki, bo o, widzicie, tu jest wędka. No i od razu to tutaj, co Paweł mówił, to prezentuje działanie.
To do wędki, tak jest.
Tak to działa, idealnie w sumie.
O.
Tutaj...
Czemu nie widać, kiedy numlock się świeci?
Bo to chyba trzeba innego Xboxa, bo ten za nowy jest, jeszcze nie ma sterowników pewnie.
Aha, no.
Ale tutaj, jak się kręcą te kółka.
Nie reklamuj Xboxa.
Zapłacili nam przecież.
Jak nam zapłacili, to co ty, kurwa?
Jemu nie.
Dużo zapłacili?
Patrzcie,
Dużo?
No tobie nie daliśmy dużo, ale nam zapłacili dużo.
kręcimy i coraz jaśniej. Kręcimy w drugą i gaśnie.
O,
I gaśnie.
Wysymy.
I zgasło prawie. A jednak nie.
No to już powiedzieliśmy wszystko w tej recenzji?
No tak.
Czy recenzji tej musztardy?
I ta właśnie pizza jest na pilota.
Na pilota, o.
No, wciśnij pilot.
Uwaga!
Włącz ją.
Uwaga! He?
O, jest dobra, zmień kolor!
O!
<laughs> Zmień kolor! O, o, nie, nie no.
Odbiera nawet na... O! Za dużo klikam, za dużo.
A DVB działa?
A weź ją tam trochę kolor jej skręć.
To patrz, patrz. Teraz odjebiemy. TVN. Proszę bardzo.
Patrz, TVN i od razu jakieś murzyny, od razu.
Lewactwo.
Twarz mu wykryło.
Bo to murzyn.
To teraz coś bardziej rodzimego. TVP. Jest?
O, klan!
Tu, K, L, A, N.
Ale Maćka chyba nie ma w tym odcinku.
Tu stoi.
To tyle już?
To nie, pozostałe
Gotowe?
Paweł, wyłącz to, bo tu zaraz dokona się akt mordu.
funkcje? Pozostałe funkcje zostawimy na kolejny
Print to tu się chyba... Czyli to jest
Czekaj.
filmik.
jednocześnie drukarka.
Ja przełączę na program 997 i za chwilę będzie głośno.
Delete to można ją usunąć jak nie, jak ci się znudzi.
A to no tak, no. Bo to taki autorecykling.
A print screen?
Enter jest, to też super.
A teraz może pokażę, jak się zmienia kolory. Uwaga.
O, tutaj mamy, o.
U dołu są przyciski tam niebieski.
O, teraz dam na niebieski.
Gówno nie niebieskie,
A biały wcisnąłeś!
Jeszcze raz.
co ty kurwa wcisnąłeś?
Wcisnąłeś ostatnio!
Cześć!
Ja pierdolę,
Nie!
Ojej!
Chłopaki!
tobie to dać wcisnąć.
Jeszcze raz.
Za letko wcisłem. O, teraz!
O!
A daj zielony.
Yeah, tak jest.
Daj zielony.
Dobra, teraz zielony, uwaga. O!
O, idealnie, no!
Ideolo.
Teraz by to wcis...
Czerwony pedalski to nie dawaj.
Teraz biały, biały jedziemy.
Biały daj, no daj biały.
Teraz jedziemy z białym.
Uwaga!
Nie, niebieski jeszcze raz.
Uwaga! O, to nie biały jest.
Kurwa.
Dwa
To biały...
Jak dobrze jest!
wcisnął naraz. Naraz wcisnął.
Dobrze, dobrze
Naraz
Bo
Nie, bo to...
wcisnął.
tak trochę blisko siebie są, to
wcisnął.
Bo naraz
złapało trochę tego i tego.
Ześlizgnęło mu się.
Dokładnie.
Mu się.
No w sumie to same plusy to ma.
Dobra, teraz daj biały, żeby nie było.
Nie ma żadnych minusów w ogóle, to jest super
No nie, no dziwne.
Daj biały.
produkt.
Daj biały, no.
No?
No bo to jak dwa razy wciśnie, to
O.
Działa dwa razy trzeba, no tak.
wyłącza.
Działa, działa.
Tak.
No, super.
No to polecamy. A właśnie tutaj pokaż. Je! Nawet kot kreskowy!
Jest kot, kurwa, jaki plus!
A my myślimy, a nie, no to.
Ja cię kręcę w obie ręce.
A ten kot jakiś taki chyba DRM-y ma, bo się nie chce dać.
No, musi być DRM-a.
To jakiś fokusuj na to, fokusuj na to.
Na ryby.
Na ryby?
No.
Open.
Nic z tego. Na rękę.
Ale to jest przeterminowane.
No, mnie mówi właśnie, że coś stare.
No bo to jak wino.
A gówno, przenieśliśmy się w czasie!
Im starsze, tym lepsze.
Ha!
Pa!
Bo to jeszcze taką funkcję ma!
Fuck yeah, bitches.
No to pa.